Hej wszystkim! W dzisiejszym filmie zrobimy sobie mega duży haul. E, chciałabym Wam pokazać zakupy z Shein, z Romwe i z, z Romwe, przepraszam, e, i z C N Direct, czyli po prostu taki, em, taki zbitek, <laughs> powiedzmy, e, chińskich sklepów, bo wydaje mi się, że wszystkie są chińskie. W każdym razie chciałabym właśnie Wam pokazać e, wszystkie rzeczy, e, które dostałam. Jest ich naprawdę, naprawdę mnóstwo, zwłaszcza z C N Direct. E, z uwagi na to, że te ciuszki tam właśnie są mega tanie, e, i chciałabym Wam też powiedzieć troszeczkę mm, o jakości tych ubrań. Czy warto e, kupować właśnie z chińskich stron, czy nie. E, I właśnie chciałabym też, żeby to była taka trochę seria e, i takich, wiecie, hitów i mm, wpadek, powiedzmy, e, w których <laughs> będę Wam pokazywać właśnie e, ciuszki z poszczególnych sklepów internetowych właśnie chińskich. I będziemy sobie tak podsumowywać, czy warto, czy nie warto, bo ostatnio y, kilka sklepów właśnie takich chińskich się do mnie odezwało i stwierdziłam, że to jest dobra okazja, żeby właśnie sprawdzić, e, które te sklepy e, są warte tego, żeby, żeby właśnie tamte zakupy zrobić, a które nie, no bo wiadomo, ceny są mega niskie. E, i powiem Wam, że mam mm, kilka paczek właśnie dostałam z tych sklepów i muszę przyznać, że e, jakością się trochę różnią. Niektóre te sklepy mają te same rzeczy, praktycznie identyczne, jest wszystko to samo, wiecie, e, produkowane pewnie jakoś tam taśmowe i to są identyczne rzeczy, a niektóre muszę przyznać, że są trochę lepsze jakościowo e, i jestem z nich bardziej zadowolona. Właśnie dlatego chciałabym Wam pokazać, który sklep robi jakie rzeczy, przepraszam za hałas za oknem, e, który sklep robi jakie rzeczy i gdzie warto kupić, jeśli już się zdecydujecie na zakupy w chińskim sklepie. E, trochę będę miała tutaj przebierania, bo właśnie chciałabym Wam pokazać, jak te rzeczy leżą na mnie, więc e, każdą wspomnianą rzecz będę Wam też pokazywać na sobie, więc mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. Jeśli tak, proszę o kciuk w górę. E, no i zostańcie ze mną. Okej, tak troszkę się od Was odsunęłam, żebym mogła Wam dobrze pokazywać e, właśnie te ciuszki. Stwierdziłam, że zacznę od C N Direct, bo od nich dostałam najwięcej tych rzeczy, więc zaczniemy sobie tak, wiecie, hurtowo <laughs> naprawdę, bo jest tego no bardzo dużo. No i zaczynamy od takiego topu. Tak Wam go pokażę. W ogóle ja jestem fanką tych topów z takimi dekoltami, które tak fajnie właśnie zachodzą tutaj na siebie jedno na drugie. Tyle, że właśnie ten dekolt jest, jak widzicie, ogromniasty. <laughs> No i właśnie to jest trochę minus tej, tej bluzki, ale tak jak też mi mówiłyście kiedyś, jak pokazywałam Wam taką bluzkę z tyłu z takim dekoltem, żeby sobie po prostu tu zaszyć. No i właśnie tak robiłam sobie w, w tego typu bluzkach, zaszywałam sobie tutaj tak troszeczkę wyżej, żeby po prostu biust mi nie wychodził na wierzch i wszystko wyglądało fajnie. Jedyne co, z czego nie jestem tak jakoś bardzo zadowolona, to to, że ten materiał to jest taki, no typowo sztuczny, to jest poliester, nie ma co e, ukrywać, że nie, czy tam, nie wiem, udawać, że to jest bawełna, czy jakiś tam e, dobry jakościowo materiał, to jest poliester, to jest taki śliski dosyć materiał, e, ale myślę, że na taki krój e, bluzki, który jest po prostu luźny i wiecie, taki No typowo letni, jest ok. Tutaj z tyłu mamy taki paseczek, który nam trzyma ten dekolt na plecach. Na plecach jest taki sam jak z przodu. Ok, kolejna bluzka, w której jestem zakochana po prostu po uszy i naprawdę jestem przeszczęśliwa z, te, z tego akurat wyboru. Jakościowo e, nie jest to jakaś najwyższa półka, ale ogólnie top jest po prostu <laughs> prześliczny i na pewno będę go nosić. Ona ma takie sznureczki, już Wam pokazuję, jak ta bluzka wygląda, taka lekko w stylu boho. E, gdzieś tam na rękawie ją pobrudziłam, więc mam nadzieję, że tego nie zauważycie. Muszę ją wrzucić do prania, bo właśnie miałam ją na sobie. Jestem zakochana w niej, po prostu możecie ją nosić tak tutaj zsuniętą z ramienia i to wtedy moim zdaniem wygląda najlepiej. Możecie ją w, również wkasać w spodnie, tak, włożyć w spodnie. W każdym razie bardzo mi się podobają właśnie rzeczy w tym stylu, takie lekkie, zwiewne, z jakąś tam, z jakimiś detalami koronkowymi. Ta bluzeczka jest cieniutka, ale spokojnie, jak założycie jakiś taki neutralny e, biustonosz pod spód, to będzie ok. Jestem naprawdę z niej mega zadowolona i chyba to jest jedna z moich ulubionych rzeczy z, e, właśnie z C N Direct, które dostałam. Jestem mega, mega, mega zadowolona, jest prześliczna. Kolejne dwie rzeczy to będą bluzy, takie same, tylko że jedna jest czarna, druga jest szara. I to są bluzy takie, o, tak Wam pokażę i oczywiście na mnie zobaczycie lepiej. Takie, które nosimy tutaj ym, tak zsunięte z ramion. Ja uwielbiam takie rzeczy, w ogóle na stronie one mi wyglądały bardziej na takie sweterki. Ja myślałam, że to będą takie cienkie sweterki, bo tak wyglądały, ale to jest taki materiał typowo bluzowy, yy, więc ym, ciężko stwierdzić. Teraz w Londynie ja nie wiem w ogóle, co się dzieje z tą pogodą. W tamtym tygodniu było mega zimno, że chodziłam po prostu w zimowej parce, a teraz jest tak gorąco, że ja siedzę, jak widzicie, tutaj w topie letnim i w krótkich spodenkach i się po prostu gotuję, bo jest mega ciepło. E, więc e, no nie wiem, e, mam nadzieję, że e, dam radę jeszcze ponosić te bluzy, bo dosyć powiem Wam, że mi się podobają. Takie proste, e, wiecie, ja lubię bardzo proste takie rzeczy, zresztą, zresztą zobaczycie, że tutaj kolorów praktycznie nie ma, jest bardzo mało. Jakieś tam są pojedyncze kolorowe rzeczy, ale w większości to są właśnie takie proste, em, czarne, białe, siwe rzeczy i w, w takich właśnie prostych krojach, więc e, z tych bluz jestem również zadowolona. No i kolejna właśnie siwa. One są takie naprawdę prościutkie, że tam szału jakiegoś nie robią, e, ale są no takie ładne, proste. E, I to one są w rozmiarze M, bo tego Wam nie powiedziałam. Obie mają, właśnie są w rozmiarze M. No i właśnie ona też jest taka tutaj, e, nosimy ją tak zsuniętą. No i one mają na dole, jeszcze na czarnej nie było widać, mają na dole ściągacze i na rękawach i tutaj na dole e, samego tego topu jest taki ściągacz, więc możemy sobie to jakoś tam fajnie ułożyć. No myślę, że taka dosyć fajna, e, prosta rzecz na co dzień. E, kolejna bluza, w której jestem zakochana, e, chociaż nie spodziewałabym się, że tak bardzo mi się spodoba, bo tak jak mówię, ja kolorowych rzeczy zbytnio nie noszę, e, a jednak skusiłam się i nie żałuję, bo po prostu uwielbiam tą bluzę. Już mnie, mogłyście mnie w niej zobaczyć W, w filmie chyba z ulubieńcami i pytałyście też nawet, skąd ta bluza jest. E, oraz na Instagramie już też ją nosiłam. Tak, nosiłam ją na Instagramie. E, to jest taka bluza w takim e, kolorze ecru, e, w takie mm, drukowane róże. E, po prostu bardzo ładna, taka prosta, e, prosta krojem oczywiście. Rękawki są takie trzy czwarte, są dosyć szerokie, ale wcale mi to nie przeszkadza, bo po prostu wygląda ona, jak się ją założy, ślicznie. Oczywiście materiał to jest poliester, e, tak jak większość rzeczy z tych chińskich stron. Chociaż jestem zadowolona, bo te poprzednie bluzy, e, tak jak mówię, spodziewałam się, że to będą sweterki, ale cieszę się, że e, nie są to takie właśnie bluzy z takiego materiału, bo ja nie jestem jego fanką, jednak tą bluzę i tak będę nosić, bo, e, bo no strasznie mi się podoba wzór i myślę, że tak właśnie pasuje fajnie na wiosnę, na takie lekko chłodniejsze dni niż teraz, bo teraz to po prostu jest jak w lato, jest upał, e, więc na pewno tą bluzę będę nosić. To jest rozmiar M, ale ona jest taka lekko oversize'owa, na pewno ją widzicie na mnie, jak ona wygląda. Ok, następne dwie rzeczy to też będą takie same e, koszulki, tyle że e, jedna biała, druga czarna. I to są takie koszulki, o, takie luźne, e, po prostu, ale takie bokserki z lekko tutaj wyciętymi pachami, takie na wpół, takie prześwitki bym powiedziała, ale wzięłam je z myślą o siłowni, bo mi zawsze jest <laughs> bardzo ciepło na siłowni e, i, i tak noszę te takie krótkie topy pod spodem zamiast takiego zwykłego stanika, więc e, fajnie właśnie będzie taka koszulka wyglądała na tym topie, albo nawet na takiej obcisłej, zwykłej koszulce, e, jakiejś kontrastowej, w jakimś kontrastowym kolorze, więc właśnie jedną mam białą, to jest rozmiar w ogóle L, e, no i czarna, taka sama, również rozmiar L, też taka lekko prześwitująca. Kolejna rzecz, z której jestem średnio <laughs> zadowolona tym razem, bo no już Wam pokazuję, jest w ogóle ona w rozmiarze L, już Wam na samym początku powiem. Tak wygląda ten top i to, z czego nie jestem zadowolona, to jest um, kwestia tego, że materiał, jak widzicie, jest taki ecru, a na przykład tutaj te kieszonki, te klapy kieszonek są już takie typowo białe i kołnierzyk też jest biały, przez co ta koszulka wygląda po prostu, jakby była zżółknięta. Jest to prosta koszulka, pewnie bym ją nosiła, ale nie jestem pewna właśnie, czy ją założę, przez to, że ten kołnierzyk jest taki kontrastowy i cały top wygląda, jakby był zwyczajnie zżółknięty, więc no nie wiem, czy go założę, podejrzewam, że nie, bo no nie wiem, źle bym się czuła wyglądając, jakbym chodziła po prostu w zżółkniętym takim um, topie, więc E, ogólnie jest spoko, tyle że też wygląda troszeczkę inaczej na stronie, trochę inaczej się układa. W ogóle myślałam, że to będzie taka ala koszula, taka bluzka koszulowa, bo tak wyglądała na zdjęciu, a to jest taki materiał typowo mm, taki, wiecie, rozciągliwy, taki na zwykłe takie koszulki, t-shirty. Przechodzimy do kolejnej rzeczy, z której jestem zadowolona tym razem. <laughs> E, I będzie to sweterek. Nie wiem, czy to jest rozmiar uniwersalny, bo tutaj nie mam napisane.
Ale to jest taki sweterek w taki e, melanż biało-czarny na długi rękaw. Tutaj taką ma e, dosyć tą pachę taką szeroką, lekko tak pod skosem ściętą, taki batwing <laughs> troszeczkę i jest to taki długi kardigan właśnie. Fajnie, bo jest cienki, także wiecie, mogę sobie go zarzucić e, nawet jak jest ciepło i po prostu, żeby odrobinkę tak się, um, no wiecie, wieczorami na przykład troszkę się ogrzać. Nie wiem, czy to ma sens. E, ale ogólnie bardzo mi się podoba, chociaż na zdjęciu wyglądał jeszcze fajniej, bo wyglądał, jakby był skrojony z takiego koła trochę i tak fajnie się marszczył tu na dole, a on jest po prostu, e, nie jest skrojony z koła, tylko jest tak zaokrąglony tu na dole lekko, że niby to miało być, miał być ten sam sweterek, który był na zdjęciu, a na zdjęciu oczywiście był sweterek pewnie z innego sklepu. Mimo wszystko jestem zadowolona z tego sweterka, bo ja lubię takie kardigany, bardzo proste, ja nie noszę jakichś marynarek, właśnie bardziej noszę takie sweterki typu kardigan. Okej, kolejna rzecz to będzie sukienka, która niestety jest na mnie e, sporo za duża. Jest ona w rozmiarze L. E, ja wiem, że na co dzień ja nie noszę rozmiaru L, ja noszę tam S-kę, maksymalnie M-kę, e, ale <laughs> po prostu według rozmiarówki, e, nie wiem, jak oni to napisali, ale ta rozmiarówka była na pewno źle oznaczona, bo ja zawsze na tych chińskich stronach czytam rozmiarówkę i wymiary podane, e, bo właśnie boję się, że e, coś tam na mnie nie będzie pasowało. No i ta sukienka niestety nie pasuje, mimo tego, że sprawdziłam te wymiary. Ale e, w ogóle mam nadzieję, że znajdę jakąś krawcową tutaj, która mi <laughs> zmniejszy te rzeczy, bo właśnie niektóre e, są troszeczkę na mnie przyduże. No ta sukienka wygląda w ten sposób, już Was tu nie trzymam w niepewności. Tutaj ma takie wiązanie, czarna sukieneczka z tym wiązaniem, które ja lubię, te sznurowania, wiecie o tym. No i ona jest taka lekko tutaj rozszerzona, taka bardzo prosta sukienka. No i no niestety pewnie widać to, że ten, po prostu jest ona bardzo duża. Mam nadzieję, że jakoś da radę ją zmniejszyć i e, kiedyś tam uda mi się ją założyć. Aha, jeśli chodzi jeszcze o materiał tej sukienki, to jest taki, mm, taki raczej bawełniany materiał. Nie jest to taki typowy poliester, chociaż pewnie trochę tego poliestru w sobie ma, bo jest też taka elastyczna lekko, e, ale bardziej taki bawełniany, dosyć przyjemny materiał. Następna bluzka, którą chciałabym Wam tutaj pokazać, również jest w rozmiarze L i teraz jest na mnie dobra. Znaczy ona też jest taka lekko oversize'owa, ale to właśnie tak ona powinna wyglądać, więc naprawdę nie wiem, o co chodzi z tą rozmiarówką. E, no w każdym razie już Wam pokazuję, jak ona. Bardzo ładna bluzeczka, jestem z niej zadowolona, tylko że e, tak jak widzicie pewnie ten materiał jest, e, tutaj ten przód tylko jest e, kompletnie prześwitujący, więc będę musiała nosić jakiś top, koszulkę pod spodem. E, troszkę byłam tym zawiedziona, ale z drugiej strony bardzo mi się podoba krój, e, więc e, nie jest to dla mnie jakimś tam ogromnym problemem, bo mogę sobie założyć taką cielistą koszulkę albo właśnie jakiś taki ładny top, który będzie e, widać. No i nadal na pewno będę korzystać z tej bluzki. I tutaj rękawy i plecy są zrobione z takiej jakby cieniutkiej bawełny, lekko elastycznej. E, więc jeśli chodzi o jakość, to dosyć taka, wiecie, jak na chińską rzecz, to dosyć dobra jakość, powiedzmy sobie. No i przód właśnie jest zrobiony z takiego przeźroczystego szyfonu, więc jeśli się zdecydujecie na tą bluzeczkę, no to liczcie się z tym, że musicie po prostu pod spodem coś nosić, chyba że jesteście odważne, żeby tylko założyć stanik, to e, nikt was nie ocenia, e, możecie robić co chcecie. <laughs> Ok, przechodzimy chyba już do dwóch ostatnich e, rzeczy właśnie z C N Direct. E, I pierwsza z nich, pierwsza z dwóch ostatnich, bez sensu, <laughs> to będzie bluzeczka tak wyglądająca. Ten dekolt był też rozcięty całkowicie, więc był po prostu do pasa. Ale ja ostatnio <laughs> założyłam ją sobie, jak szłam z koleżanką do kina, więc zaszyłam sobie tutaj też tak dosyć nisko, bo założyłam też top z takimi właśnie paseczkami tutaj fajnymi i bardzo ładnie to wyglądało, jak te paseczki wystawały, więc polecam Wam właśnie założyć sobie jakiś taki tego typu top pod spód, bo bardzo ładnie to wygląda naprawdę, albo jakiś taki ładny stanik koronkowy, jeśli jesteście odważne, no to też super będzie wyglądało. To jest bluzeczka w rozmiarze, nie wiem w jakim rozmiarze, bo nie ma rozmiaru, jest tylko jakaś tam marka chińska napisana. W każdym razie trochę jestem zawiedziona tym, że ona znowu jest z tego poliestru takiego, typowo taki śliski materiał, ale mimo wszystko było mi dosyć w niej wygodno. Wygodno? Wygodnie. <laughs> Jednak jestem pewna, że po prostu w lato, w takie bardzo ciepłe dni nie będę mogła jej założyć, bo po prostu się zapocę, bo niestety tego typu materiały raczej powietrza nie przepuszczają. No i ostatnia rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to będzie kimono. Takie o, z cieniutkiego takiego materiału przeźroczystego, też z, z szyfonu, to jest szyfon chyba. E, więc tak się prezentuje to kimono. Na dole jest wykończone i rękawy, i tutaj cały dół jest wykończony takimi frędzlami, taką jakby koronką z frędzlami, więc bardzo mi się podoba i na pewno na lato zrobię z niego użytek, tak do takiego prostego topu, do krótkich spodenek, mi to pasuje do jeansowych takich krótkich shortów i jakiś tu fajny top. Na pewno będzie to bardzo ładnie wyglądać, albo nawet do jeansów. Bardzo ładne takie letnie typowo kimono, albo też fajnie na plaży, jak sobie zarzucimy na strój kąpielowy, no to też super będzie wyglądać. Ok, więc jeśli chodzi o C N Direct, to by było wszystko, więc jak widziałyście, bardzo dużo rzeczy. E, I tak podsumowując ten sklep, e, muszę przyznać, że za tą cenę, za te ceny, które oni oferują, e, no to myślę, że bym się skusiła, jakbym miała sama kupić na jakieś tam pojedyncze rzeczy. Może tego wszystkiego bym nie kupiła, bo niektóre rzeczy są jakościowo słabsze, tak jak Wam mówiłam.
Ale część z nich jest e, naprawdę taka spoko, jeśli chodzi o jakość, bo czasami w sieciówkach mm, te rzeczy też nie mają, jak, e, nie mają jakiejś tam super jakości, więc e, myślę, że czasem można się skusić na właśnie coś z tego typu sklepów. Przechodzimy do Shein i wiecie, że z Shein, z zakupów z Shein ja jestem praktycznie zawsze bardzo zadowolona. I pierwsza rzecz z Shein prezentuje się następująco. No zobaczcie, jaki słodki top. No po prostu ja się zakocham. Jak zobaczyłam go na stronie, to mówię, no coś cudownego. E, w ogóle jak przyszła ta bluzeczka, to była mocno pognieciona i te frędzle były też mo- dosyć mocno takie zgniecione, więc musiałam je wyprasować każdy po kolei, żeby jakoś tam się układał. E, ale właśnie kiedy to zrobiłam, no to jestem mega z niej zadowolona. To jest też taka bluzeczka tutaj właśnie, którą się nosi taką zsuniętą z ramion e, i bardzo mi się podoba właśnie ten detal tych frędzelków również, bo mm, teraz na czasie są bardzo takie właśnie tego typu rzeczy, takie frędzle, różne, no wiecie na pewno. E, ogólnie kolor jest taki ecru, e, materiał też jest spoko, bo będzie fajnie, e, właśnie fajnie taki delikatny na lato i taki przewiewny. E, I bluzeczka jest w rozmiarze S. E, więc na Shein, jeśli chodzi na, o jakość produktów z Shein, to ja raczej nie narzekam, więc e, naprawdę ten top bardzo mi się podoba. Kolejny top w tym samym stylu, ale już zupełnie inny materiał, więc też zupełnie inaczej wygląda. Zobaczcie. Ja bym, kiedyś bym w życiu nie powiedziała, że będę taki top nosić, ale po prostu zakochałam się. E, gdzieś zobaczyłam chyba na Instagramie jakąś dziewczynę właśnie w tego typu topie czerwonym i po prostu zakochałam się. Mówię, nie, muszę mieć taki top. No i znalazłam go na Shein właśnie ostatnio. E, to jest taki top również tu z ramion, w ogóle mm, trzy na cztery rzeczy z Shein są właśnie tego typu tutaj zsunięte z ramion, bo ostatnio mam obsesję na punkcie tego typu rzeczy. E, top jest w rozmiarze, nie wiem jaki. E, wiecie co? Nie widzę rozmiaru. Ale on jest taki dosyć, y, dosyć spory, taki oversize'owy. Materiał troszeczkę mnie denerwuje, znaczy bardzo ładnie wygląda ten materiał, y, ale strasznie jest gniotący. Zobaczcie, to jest bluzka po wyprasowaniu, a nadal wygląda na pogniecioną, a tylko wisi po prostu w szafie na wieszaku. E, więc to troszeczkę mnie irytuje, ale jak sobie pomyślę, jak założę ten top do takich ciemnych jeansów, jakieś szpilki do tego, to po prostu no marzenie. E, cudownie będzie wyglądał i naprawdę jestem pewna, że go e, będę nosić, mimo że wiecie, że ja za kolorem nie przepadam, to ten e, top właśnie w kolorze czerwonym myślę, że no po prostu to jest połączenie idealne, więc e, no jest świetne, naprawdę. E, kolejna koszulka z Shein to będzie top taki, e, chciałabym Wam powiedzieć, jaki to jest rozmiar, ale chyba też nie ma metki, niestety, <laughs> więc może one size, nie wiem. E, to jest taki top, o, Tak wygląda, jest prześliczny ten top. Strasznie mi się podoba. Jedyne, co bardzo mnie z-, zirytowało, to jest to, że e, ramionczka są strasznie <laughs> długie e, i tutaj trochę te wycięcia pod pachami też są bardzo duże, więc cały stanik po prostu jest na wierzchu, co mnie trochę denerwuje. Czekajcie, wyłączę głos w telefonie, bo ktoś mi się tu dobija. E, ale te detale tutaj wyszyte, to jest wszystko wyszywane, no to po prostu wygląda idealnie, no przepięknie, na lato ten top będzie idealny. Skrócę sobie tylko ramionczko tutaj albo zwiążę, albo po prostu je obetnę i e, zszyję na takie krótsze e, i na pewno będę ten, e, tą koszulkę nosić em, często, bo strasznie mi się podoba w takim stylu właśnie, no coś cudownego. Materiał też jest właśnie taki fajny, em, nie wiem jak nazwać ten materiał, ale w każdym razie ma dwie warstwy, więc nie jest prześwitujący e, i to na wielki plus, bo czasami wa- z tych chińskich sklepów jak coś przychodzi e, takiego cienkiego, to wszystko jest przeźroczyste, bo dają tylko jedną warstwę, co mnie irytuje niesamowicie. No i ostatnia rzecz z e, Shein, trochę się boję, bo jeszcze jej nie zakładałam. E, I boję się, że po prostu majtki będziecie moje widziały. E, trudno, w każdym razie to jest właśnie znowu taka tutaj e, zsunięta z ramion sukieneczka w kolorze białym. E, I po prostu jest taka lekko rozszerzona, taka bardzo luźna. Możecie sobie tu założyć pasek, że jeśli chcecie podkreślić talię, ale mi właśnie bardzo podoba się to, że ona jest taka luźna, chociaż nie przymierzałam jej, mam nadzieję, że nie będę miała opiętej na biodrach, bo jak wiecie, ja mam troszeczkę takie e, kobiece bioderka, powiedzmy. <laughs> E, w każdym razie bardzo mi się podoba sukieneczka. Jedyna rzecz właśnie, która mi nie odpowiada, to jest materiał, bo to też jest poliester. To jest typowo taki śliski, wiecie, cienki poliester. Ok, i przechodzimy do Romwe. E, no i zacznę od rzeczy, którą jestem niestety bardzo rozczarowana, bo będzie to bluzka, która e, na stronie wyglądała, e, znaczy krój był taki sam, ale materiał e, i kolor wyglądał zupełnie <laughs> inaczej. E, już Wam pokazuję. No zobaczcie, to jest po prostu marchewkowa bluzka. <laughs> Na stronie ona wyglądała, że będzie z takiego materiału a la zamsz, wiecie o co chodzi, z takiego cienkiego a la zamszu. E, i że będzie to taki brąz, taki kamel, e, kolor taki kamel, wiecie o co chodzi. E, no a niestety przyszła mi po prostu pomarańczowa, marchewkowa bluzka. <laughs> E, I o ile krój mi się podoba, no to materiał, materiał jest niby spoko, chociaż spodziewałam się, że będzie właśnie z tego suede. O, suede. No więc niestety, jeśli chodzi o tą bluzeczkę, to zbyt zachwycona nie jestem. Pewnie ją komuś oddam, żeby się nie zmarnowała. Może komuś ten kolor będzie odpowiadał. Niestety do mnie myślę, że wyglądałabym jak taka marcheweczka. <laughs> Jest to rozmiar w ogóle M, nie wiem czy powiedziałam. No i jeśli chodzi o jakość, jest to dobra jakościowo bluzka. I jeśli lubicie takie kolory, no to spoko, jest fajna, jest ok.
Ale niestety na pewno nie dla mnie. No i przechodzimy do kolejnego topu, z którego już jestem mega zadowolona, jestem po prostu zachwycona. E, spójrzcie, jak on wygląda, jest po prostu przecudowny, no jest przepiękny ten top. E, taki, mm, z takim lekkim golfikiem, w ogóle materiał jest świetny, to jest też ala taki szyfon, tylko że troszeczkę grubszy, nie prześwitujący. No i ma właśnie taki e, szeroki bardzo golf, który sobie tu możemy zawinąć. E, z tyłu jest zapinana tu u góry na takie trzy guziczki e, i ma takie, taką lekką łezkę, takie wycięcie w kształcie łezki. E, no i tak, bardzo prosty top. E, tutaj jeszcze z przodu ma, e, z przodu jest krótszy, z tyłu dłuższy, jak widzicie. E, no i mi się bardzo podoba. E, I jeśli chodzi o ten kolor, to jestem również zachwycona. Uwielbiam taki kolor, taki blush. E, no wiecie, taki nie do końca pudrowy róż, taki bardziej właśnie blush. Nie wiem, strony czasami amerykańskie czy jakoś nazywają ten kolor właśnie blush i tak mi się kojarzy ten kolor e, właśnie z taką nazwą, więc e, no top jest prześliczny. Kolejny znowu top, same topy z Romwe. <laughs> e, I to będzie top szyfonowy. Czarny szyfonowy top, który tutaj z przodu fajnie, bo jest taki pod szyję, ale ma tutaj takie, zobaczcie, takie wycięcia, e, takie dziurki jakby. I fajnie tutaj ma taki dekolcik lekki w serek, to się mówi? Chyba tak. Również jestem zadowolona z tego, że mimo, że jest szyfonowy, ma dwie warstwy, więc nie będzie e, prześwitujący tak jak... Czemu oni muszą akurat dzisiaj kosić trawę? Okej, zamknęłam okno, mam nadzieję, że nie będzie Wam już to tak przeszkadzać na hałas. E, no i właśnie ten top bardzo mi się podoba, jestem mega zadowolona. E, szukam tych metek, wiecie co, z rozmiarami, ale wydaje mi się, że w żadnym e, z tych topów nie ma metki, więc no nie wiem. Nie wiem, czy wam, mo-, mogę Wam powiedzieć, jakie są rozmiary. W ogóle tu jest on zapinany na, na takie haftki, więc e, łatwo będzie go założyć, mimo że jest taki pod szyję. O, widzicie, po prostu tutaj jest rozpinany. No i ostatnia bluzeczka, którą mam Wam do pokazania w tym haulu, tak, w końcu kończę. W końcu kończę, tak, <laughs> dokładnie. E, jest to taki bardzo prosty top i tu chyba jest nawet e, rozmiar, tak, to jest rozmiar M. Bardzo prosty top, który byłam pewna, że będzie czarny, jest granatowy. Tak, znowu taki zsuwany z ramienia, granatowy, zwykły, taki crop top, zakończony koronką na dole. Jeśli chodzi o materiał, to jest to taki, taka cienka dzianinka, e, bardzo mocno elastyczna, więc nawet jak em, pewnie bym wzięła eskę, to i tak byłby dobry, tyle że ta koronka nie rozciąga się zbytnio, więc e, tutaj Was uprzedzam, <laughs> e, żebyście właśnie sobie wybrały odpowiedni rozmiar, jeśli Was zainteresuje, chociaż myślę, że ten top jest taki, jeśli chodzi o jakość, to ten materiał jest taki średni.
powiedzmy. E, no ale jeśli chodzi o takie codzienne, wiecie, wyjście sobie, mm, założyć top, krótkie spodenki czy tam jeansy, to jest okej. No i podsumowując, jeśli cho-, jeśli chodzi o Romwe i o Shein, to wiecie, że ja bardzo lubię te sklepy. E, naprawdę lubię z nimi współpracować, bo zawsze te rzeczy, e, są fajne jakościowo. Lubię Wam też pokazywać te rzeczy, żebyście wiedziały, jak one wyglądają na sylwetce, e, jakie są rozmiary, jak ta rozmiarówka je-, wygląda w rzeczywistości. Więc mam nadzieję, że tego typu film Wam się podobał. Jeśli tak, to proszę o kciuk w górę. Powtarzam się, wiem, ale naprawdę to dla mnie dużo znaczy, więc jeśli macie ochotę, to kciuk w górę. <laughs> E, I to by było na tyle w tym filmie, bo podejrzewam, że i tak będzie bardzo długi, więc kończę już, tak, idę coś zjeść, bo jestem mega głodna, e, i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!